Wiktoria Cieśla, witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na wiadomości. A oto, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Nowy system powiadamiania mieszkańców w Dębicy. Warsztaty Zdrowie i uroda już trzynastego marca. Lekcje ekologii w Szkole Podstawowej numer dziewięć. Miasto Dębica zrezygnowało w tym roku z płatnego systemu powiadamiania S M S. Teraz będzie informować mieszkańców za pomocą poczty elektronicznej.
Jak wyjaśniały władze miasta podczas konferencji prasowej, system S M S był już niesprawny. Część osób zmieniła numery telefonów albo przeprowadziła się w inne regiony Polski.
Wchodzą nowe formy powiadamiania, tańsze, bezkosztowe. Tak jak wiceburmistrz, pan Maciej będzie wspomniał, ta baza tych telefonów, okazało się, że numery się sprzedaje w dobie takiego ruchu telefonicznego. Te S M S-y uważaliśmy, że za przestarzałą formę i wprowadzamy tą nową.
Nowa forma komunikacji to przede wszystkim redukcja kosztów, jakie generował system S M S, na które miasto musiało przeznaczać kilkanaście tysięcy złotych rocznie. Ponadto ilość znaków była ograniczona. Dlatego zapadła decyzja o uruchomieniu newslettera. Dzięki temu można będzie przesyłać znacznie więcej informacji za darmo i do adresata, który rzeczywiście tego chce. Będą to informacje o ważnych wydarzeniach społecznych i kulturalnych, remontach dróg, utrudnieniu w ruchu komunikacyjnym. Szczegóły na temat rejestracji do nowego systemu na stronie Urzędu Miejskiego w Dębicy.
Doktor nauk farmaceutycznych Lucyna Samborska zaprasza wszystkie panie na kolejną edycję warsztatów Zdrowie i uroda. Przedsięwzięcie odbędzie się w hotelu Lord trzynastego marca. Przewidziano moc atrakcji.
To już trzecia edycja warsztatów o zdrowiu i poprawie wizerunku, które organizuje doktor farmacji Lucyna Samborska. Poprzednie dwie cieszyły się ogromnym zainteresowaniem, dlatego organizatorka z okazji tegorocznego Dnia Kobiet postanowiła zaprosić panie na trzecie tego typu spotkanie. Podobnie jak i w poprzednich edycjach, nie zabraknie wykładów o zdrowiu i urodzie, prawidłowej postawie ciała, pokazów makijażu, profesjonalnych porad stylistki.
Będą porady specjalistów, będą wykłady na tematy ekologii, zdrowia, urody, pielęgnacji.
Niespodzianką tego wydania naszego spotkania będą metamorfozy dla trzech pań prowadzone pod okiem specjalistek, specjalistek z dziedziny wizerunku, z dziedziny wizażu, dziedziny pielęgnacji twarzy ciała, no i fryzury. Panie będą ulegały modowej i nie tylko, mam nadzieję, modowej przemianie,
Każda z firm, które będą brały udział w przedsięwzięciu, przygotowały prezenty dla uczestniczek.
chociażby takie jak zabiegi medycyny estetycznej, zabiegi pielęgnacyjne na twarz i ciało, vouchery na wybielanie zębów. Poza tym oczywiście poczęstunek, ciśnieniomierze firmy Microlife również jako prezent, vouchery wstępu do Studia Figura, do Naturhausa, wielu, wielu firm, prezenty w postaci zestawów kosmetyków, zestawów produktów ekologicznych.
Udział w warsztatach Zdrowie i Piękno jest bezpłatny, ale trzeba się wcześniej zarejestrować pod numerem telefonu pięćset dziewiętnaście pięćset sześćdziesiąt sześć siedemset dwadzieścia pięć. Przedsięwzięcie odbędzie się trzynastego marca w hotelu Lord o godzinie osiemnastej.
Czym jest ekologia i jak powinniśmy o nią zadbać? Taką lekcję w Szkole Podstawowej numer dziewięć przeprowadzili uczniowie drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Dębicy w ramach projektu Zwolnieni z teorii.
W ramach projektu społecznego Zwolnieni z teorii w Szkole Podstawowej numer dziewięć w Dębicy dyskutowano na temat problemów współczesnego środowiska. Tym razem uczennice z drugiego liceum ogólnokształcącego pokazywały młodszym kolegom i koleżankom tworzywa sztuczne i opowiadały im między innymi o tym, jak bardzo wyroby plastikowe szkodzą naszej planecie.
Beneficjenci posiądą wiedzę na temat ekologii i jak w prosty i tani sposób zamienić plastik na tworzywa przyjaźniejsze naszej planecie.
W ciągu ostatnich miesięcy uczniowie z klas licealnych proponują nam współpracę polegającą na udziale w projekcie społecznym pod tytułem Zwolnieni z teorii. Z tego co wiem, to ponad piętnaście tysięcy licealistów i studentów realizuje ten projekt w naszym kraju, a realizowanych jest, z tego co pamiętam, trzy tysiące siedemset dziesięć projektów. Stąd cieszy fakt, że w takim mieście jak Dębica tak wielu młodych ludzi pragnie realizować własne projekty.
Prelekcja o środowisku trwała czterdzieści minut i była poprowadzona w merytoryczny, interesujący, ale bardzo przystępny, czasem nawet zabawny sposób. Organizatorzy tego ekologicznego przedsięwzięcia zadbali także o nagrody dla młodszych kolegów i koleżanek. Uczniowie ze szkoły podstawowej numer dziewięć między innymi rozwiązywali quiz z wiedzy ogólnej dotyczącej smogu i ochrony zdrowia.
Atrakcją były też prezentacje, zdjęcia oraz wskazówki, jak należy dbać o naszą planetę.
Chcemy przekazać y, ludziom y, wiedzę na temat plastiku i jak on źle wpływa na nas samych oraz na naszą planetę. Podczas tych zajęć będzie, będziemy przeprowadzać prezentacje oraz quiz o środowisku.
Na realizację projektu przeszłyśmy trzydziestego listopada e, i mamy czas do trzydziestego pierwszego marca. W dniu trzydziestego pierwszego marca musimy zakończyć nasz projekt, e, no a potem czekamy na wielki finał, który odbywa się w kwietniu w Warszawie.
Gościmy licealistów, uczniów szkół średnich z kilku dębickich szkół. Jest kilka grup, bo spora ilość uczniów zdecydowała się wziąć udział w tym projekcie. Projektem u nas w szkole objęte są klasy drugie, czwarte, szóste, siódme, w zależności od tematyki i od tego, co starsi koledzy chcą swoim młodszym przekazać.
Nauczyciele z tej szkoły podkreślali, że tego typu przedsięwzięcia będą kontynuowane w przyszłości. To nie tylko nauka przez zabawę oraz nowe doświadczenia, ale przede wszystkim większa świadomość dzieci i młodzieży na temat problemów ekologicznych współczesnego świata.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.